Możemy zacząć gadać. Jak mówiłem, Gala Freak została stworzona po to, aby móc przekroczyć bariery, bo Fame nie może przez swoje kontrakty wszystko, ale Freak to jest osobna federacja, gdzie będzie można robić wszystko, przekraczać bariery. Będą słowa na P, na C, na wszystko będą słowa. Plus będą te co zawsze programy, plus będą nowe programy. I też będą w sumie inni prowadzący. Nie prowadzący w stylu Maćka, że o, a tam ile trenujesz, czy Hubercie, no zróbcie panowie face to face, ale bez C-wordów. Będzie coś innego. Będzie inny prowadzący, który nie gryzie się w język, który... Ale kto? To nie wiem, ale jego inicjały to NM. <clears throat> No. Także powiem wam, że będzie na pewno bardzo, ale to bardzo ciekawie i grubo. Ale nie będzie to jak coś to ktoś kontra wszyscy, czyli osoba prowadząca kontra wszyscy. Wystawisz języczek? A po co mam wystawić język? Nie będzie to jakby osoba prowadząca kontra wszyscy, tylko ta osoba będzie starać się podpuszczać te dwie osoby, czy tam więcej osób na siebie. Nie? Żeby to się tak nie kumulowało. Powiem wam tak, że też będzie program poświęcony gitologii. Ale jak on będzie wyglądał, z kim on będzie, to będziecie bardzo w szoku. Na pewno będzie to jeden z takich odświeżeń i grubszych programów, na co oczywiście już wszechczasy wpadł wykop, tylko Clout nie chciał tego zorganizować. Będzie bardzo ciekawy program. I w sumie wam zlikuję, bo on sam to zlikował, ale nie każdy widział, że pojawi tam się pewna osoba, na tej karcie też, która wygrała dużo pieniędzy ostatnio. No i na to koniec. Jeżeli chodzi o te sprawy takie. A co z ciosem na Cloucie? Ciosa już nie ma na Cloucie.
Nie ma go już. Na pewno ja nie będę wam mówić, bo tego akurat też nie likuję, bo to działam, jakby to powiedzieć, w swojej sprawie. Także ja mogę likować to, co uznam za słuszne, a nie chcę sobie też nabrudzić. Ale znam wszystkie w sumie i wydaje mi się, że większość jest takich dymogennych, że no, może jedna otwierająca nie jest. Latają już karty na Twitterze. Nie, to nie jest oryginalna karta na Twitterze jak coś. To nie jest oryginalna karta na Twitterze. Ale ktoś prawie zgadł jedno. Ta nie jest. Za kilka dni jak ogłoszą kartę. Że nie jest, że jakby jest czy nie jest. Jakby akurat wiem, że nie jest. To oficjalna karta. Ta z Twittera. Bo już same wam powiem, okej, to dajcie mi tą kartę na Twitterze, to wam powiem, czy coś się zgadza. Ferrari walczy teraz na Fejmie, na tym nowym nie wiem szczerze. W sensie myśli nad walką, ale nie mam pojęcia. Kiedy programy? W tym tygodniu będzie sporo programów. Jak mam sprawdzić tę kartę? Oznaczy mnie ktoś na Twitterze z tą kartą? Czemu Fame promuje tę nową federację? No przecież Fame za tym stoi. To dlatego. O, mam. W ogóle już jakby main event jest przecież kurwa zły nawet. Bo nie ma takiego main eventu. Więc jak oryginalna karta? Już wam czytam. Main event Nathan Kraken. No to ja jakby będę tam ja z ciosem, nie? Na tego Denisa. Na tą. Więc to jest już nietrafne. Alberto Tazy. Nie, nie jest to trafne, ale bardzo dobrym tropem poszło. Polak, Wierzejewski, nie będzie takiej walki. Chyba że nagle coś ta nie jest trafne. No mówię wam, że nie jest trafne. Zobaczcie za kilka dni, że nie jest trafne. Wierzejewski, Polak to w ogóle Polaka nie chce na tej gali. Także Polaka tam nie będzie. Polak na The Freaku Polak wystąpi tylko jeżeli będzie to taki konflikt, że a ludzie nie chcą oglądać Polaka. Więc to zostawi się na coś innego. Nie będzie Linki Master.
Azdus Wronek nie będzie takiej walki. Big Woman Vampir nie będzie takiej walki. Prezes Fen Pasut nie będzie takiej walki. Don Diego Stormin nie będzie takiej walki. Ryta Japoński Drwal chyba nie będzie takiej walki. Chyba. Podkreślam. Nie, nie, nie będzie takiej walki. Daszkiewicz, Polish Zombie to nie wiem akurat. Wydaje mi się, że też nie będzie takiej walki. Ale wam powiem, że tutaj macie tą kartę walk. Tam powiem, że z tych wszystkich zestawień, licząc main eventu oczywiście.
Chcesz coś ze sklepu?
Słucham?
Chcesz coś ze sklepu?
A coś do picia mi weźmiesz? Jak możesz?
A co chcesz?
Sok? Jaki sok? Słodki.
Wejdę.
Dobra, dzięki.
No jebie z tych śmieci.
<laughs> A jak chodzi o te wszystkie zestawienia, pary, to jakby zamienić jedną osobę z jednej pary i dać do drugiej osoby z jednej pary, to jedno zestawienie jest trafne. Akurat. To jedno zestawienie jest trafne. Ale tak to nic nie jest trafione. No dosłownie nic nie jest trafione na tej karcie, nie? Nie będzie tazego pasty. Spokojnie, nie pozwoliłbym na coś takiego. Ale z tego co wiem, to będą... Będzie jedna bardzo fajna bitka na pewno. Znaczy będzie więcej fajnych bitek, ale konferencje mogą być nudne. Ale I program, bo ktoś pisał ta gitologia, to nie będzie, że na przykład ja siedzę z Denisem i z Gracjanem, tylko będzie dużo gitów i ja będę prowadzącym. A, znaczy oczywiście. Przejdźmy do innych tematów w takim razie. Przejdźmy do czegoś innego. Czy Szymon ma... Tak. No, przejdźmy do czegoś innego. Dajcie mi inne pytania. Kiedy konfa? Wiesz co, gala jest chyba za 3 tygodnie, więc to powinno być zaraz. Kiedy Clout?
Sklep jest zamknięty.
<laughs> Przed chwilą.
Chyba jest napisane close.
Patrz. Chcesz?
Nie, nie, dzięki. A to?
Nie, no weź jednego.
Nie, nie chcę.
No weź jednego, jeden.
11, liczę, 11.
Się serio jarasz tymi lapsami, czy? Szymon ma streama? Ma? Nie. Jeszcze nie, ale będzie odpalał pewnie niedługo.
I ten, też żeby nie było, mam podpisane coś takiego z ciosem, że nie można zrobić jakiejś lipy, jak odklepanie, jak siebie zaatakowanie, bo nie będziemy mieli pieniędzy, ale o tym chyba już mówiłem, nie? Instastory ciosa, ale co on niby dał na Instastory? Ja go nie obserwuję. Nie ma nic na story. Co uważasz o odpowiedzi Wardęgi? Wyjaśnił go do zera. Do zera go nie wyjaśnił, bo parę tematów ominął, ale i tak wyjaśnił moim zdaniem. Jak zobaczyłem odpowiedź Wardęgi, no to wyjaśnił bardziej na pewno. Ale to są dwóch manipulatorów. No to co z Clout? Ja już wam mówiłem na 99%, co się stanie. Ja dostałem za to pozew na 25 tysięcy. Przepraszam, pismo z kancelarii. Będzie Freak Holiday Edition w pierwszy dzień świąt w Formule 1. Średnio. Zdradźcie też jedno pewne zestawienie z tej gali. Nie chcę. A ja mam dużo udziału w tej jakby gali i dlatego nie chcę likować takich rzeczy, nie? Czekajcie. Nie chcę, nie chcę. Serio, mam mega dużo udziałów tam i nie chcę nic po prostu popsuć, nie? Zlikuj walkę na Freaku oprócz twojej. Mogę zlikować walki, której nie będzie. Która miała być i walczyli o nią i jej nie będzie. Miała być... <laughs> Czyli na story mówisz takiego. Na pewno. Myślę, że kasę żetorą dzisiaj. Posyłam. Postaram się wszystkim. Schreiber nie będzie walki na fejmie. Schreiber, wiecie czemu nie będzie na fejmie? Bo powiedziała... Sorry, powiedziała Schreiber. Nieważne. Po prostu nie będzie, bo powiedziała, że po prostu jej nie będzie, nie? I tyle. Ale <laughs> za dużo bym powiedział. Ale na pewno nie będzie walki, na pewno nie będzie walki Tańculi z Murańskim.
Nie będzie walki, bo Murański, Tańcula się nie zgodził. Na sam koniec. Mieli w rzymskiej klatce. A będzie Muran? Szczerze to nie wiem. Muran podpisał teraz z Cloutem, ale bierzcie pod uwagę, że Clout prawdopodobnie zwinie Manele niedługo i wtedy to wszystko może być. Wszystko może się stać, bo wszyscy zawodnicy będą wolni. A ta gala się odbędzie, czy nie Clouta? Moim zdaniem się nie odbędzie ta gala Clouta. Ewentualnie przesuną ją na jakiś termin, ale to Freak będzie zawsze ich wyprzedzał. Moim zdaniem, nie? To jest wojna teraz, słuchajcie. Teraz to jest wojna. Już mówiłem, Boxdel z moich informacji, z wielu informacji nie jest włodarzem i sprzedaje udziały Fame, bo Fame się bardzo stało i oni nie chcą już afer. A ta federacja jest powiązana z Fame'em, dlatego też go nie będzie. Słuchajcie, jak muszę przeczytać. A zawalczyłbyś w Cloucie? 1,5 miliona to tak. Mówiłem, że jestem sprzedajny, ale za 750 tysięcy bym nie zawalczył w Cloucie. W sensie oni na bardzo głupot. No to jego federacja to miał być tutaj włodarzem na tej federacji Boxdel. Freak to jednorazowa gala? Nie. Nie, nie, nie. Monsterek, ale mówię, że on sprzedaje udziały. Zrobisz już pierwszy milion? Już dawno temu. Freak to twór... Prawdopodobnie tak. Ale na dniach się spodziewajcie programów fajnych, wiecie? Bardzo fajnych programów się na dniach spodziewajcie. I tak chciałem właśnie, będą konferencje dwie. Tak właśnie chciałem z wami pokrótce porozmawiać o tych rzeczach.